Hej, pokażę Ci, jak ćwiczyć krócej, ale skuteczniej i jak taki mądry ruch, świadomy ruch może realnie zmienić jakość Twojego życia, szczególnie jeżeli jesteś w ciąży albo po porodzie. Większość moich klientek to są kobiety aktywne, które lubią ćwiczyć i w pewnym momencie życia, zazwyczaj właśnie w ciąży lub po porodzie, okazywało się, że te ćwiczenia, te aktywności, które znały do tej pory, nagle przestają działać. A to dlatego, że czas się kurczy, ciało się zmienia, często pojawiają się problemy, których wcześniej nie było, takie jak rozejście mięśni brzucha czy nietrzymanie moczu, a wiele problemów, które już były, po prostu się też wzmacniają, tak jak problem garbienia się. I to sprawia, że potrzebujemy skuteczniejszych rozwiązań. Nie mamy czasu ani przestrzeni na robienie pustych przebiegów. Potrzebujemy często skondensować to, co na przykład było na godzinnych zajęciach fitness, do dziesięciominutowego wzmacniania, bo tylko tyle mamy czasu. I to jest ten moment, kiedy docieramy do punktu, że czujemy, że nie, zamiast męczenia się, potrzebujemy wsparcia dla ciała. Właśnie tego mądrego treningu, który będzie wspierał nas, tych solidnych fundamentów, które pozwolą nam zbudować to ciało pełne mocy, cieszyć się na nowo życiem bez bólu kręgosłupa, bez nietrzymania moczu, bez różnych problemów, które właśnie na tym etapie życia nas spotykają. Jeżeli poczułaś, że to z Tobą rezonuje, to zapraszam Cię na mój kanał. Znajdziesz tutaj dużo wspierających treści dla ciała pełnego mocy, bez długich treningów, bez katowania się.